Pierwsza niedziela po Wielkanocy kończy oktawę Zmartwychwstania Pańskiego. Dlaczego akurat w tym czasie obchodzimy Święto Bożego Miłosierdzia? Czy w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa należy szukać Bożego Miłosierdzia? O tym powiemy w Ewangeliarzu Litewskim. Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Nazywam się Michał Racewicz, pochodzę z Wilna. Pracuję jako agent nieruchomości. Sprzedaję mieszkania, domy. Coś tam słyszałem o tym, że jest taki, że jest obraz, ale najbardziej kojarzy mi się z filmem Miłość i Miłosierdzie, którego premiera była w Wilnie. I usłyszałem w radiu, że ma się odbyć.
Jezus powiedział, że ksiądz będzie moim spowiednikiem.
Że kto powiedział?
Jezus, dusza moja buntuje się przeciw niektórym poleceniom przełożonych.
Proszę zatem, żeby siostra zapisywała wszystko, co dzieje się w jej duszy.
Poszedłem po bilet, ale powiedzieli, że już sorry, nie ma, wszystkie oddane. Ja myślę, no muszę tam trafić. Poszedłem bez biletu i jakoś nikt nie sprawdzał, z tą masą ludzi wszedłem po prostu do sali. No i później po filmie spotkałem siostrę Michaelę, to mam selfie z nią.
Twarz powinna być bardziej smukła. I te promienie, ja mówiłam panu, one nie powinny być białe i czerwone, tylko blade i czerwone jak woda i krew.
Kiedy usłyszałem w pełni tą historię, jak powstał obraz, jak jest popularny na świecie, jak ludzie czczą ten obraz i myślę, o nic sobie, on tu jest u nas w Wilnie, ja nawet nie pamiętam, kiedy go widziałem. I to jest taka data konkretna, bo można odliczać od tego momentu, kiedy zacząłem przychodzić do tej kaplicy i od tamtego czasu coraz bardziej i bardziej.
Jan Paweł II, ogłaszając Święto Miłosierdzia Bożego tydzień po Wielkanocy, przyczynił się do rozgłaszania o tym obrazie. Cała ta historia. Tu mieszkał i tworzył malarz Jan Kazimirowski, mieszkała siostra Faustyna. To wszystko powstało tutaj, to miasto Miłosierdzia jest.
Czym jest Boże Miłosierdzie?
Mówi się, że miłosierdzie Boże to jest miłość Boga, która ogarnia zranionego człowieka przez grzech, przez złość, przez nienawiść, przez pychę. I miłosierdzie również jest dynamiczne. Może takie porównanie nie najlepsze, ale dla każdego może być przystępne. Winda. Czym jest winda? Wsiadamy do windy i zniżamy się do dołu, żeby potem na niej wjechać do góry. Również miłosierdzie Boże to jest zniżenie się Boga do ludzkich słabości, do ludzkich upadków. Nie tylko, żeby tam być, ale żeby człowieka stamtąd podnieść, wyciągnąć.
Dlaczego potrzebujemy Bożego Miłosierdzia?
Bez miłosierdzia nie można się zbawić. To jest nasze zbawienie. Chrystus w pewnym momencie na stronach Ewangelii mówi tak. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Byłem nagi, a przyodzieliście mnie. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. I tak dalej. To są warunki wejścia do nieba. I właśnie w tych warunkach, w uczynkach miłosierdzia, które my nazywamy, znajduje się również nasze zbawienie. Ten Samarytanin, który opatruje rany, zostawia człowieka w dobrych rękach, sam idzie i mówi przy powrocie, jeżeli wydasz coś więcej, jeszcze ci to oddam. Właśnie ten jest nazwany miłosiernym. Ten, który wykonuje dobro w stosunku do drugiego człowieka. Dobro przez duże B napisane, przez człowieka, który czyni to od serca, od duszy.
Dlaczego świadome zawołanie Jezu, ufam Tobie i potwierdzenie Go życiem jest najtrudniejsze?
Jeżeli jest rozdźwięk między życiem i głoszeniem życia, To już jest rzeczywiście wielki problem. I dlatego my nie chcemy, żeby był człowiek tylko teoretykiem, ale również praktykiem. Za każdym razem, gdy wychodzimy do swoich obowiązków, wychodzimy do swojej pracy, Bóg nam to przypomina. Ale jest jeszcze coś, co nam podpowiada, nasze sumienie. Nie. Od pewnych rzeczy się nie ucieknie. Musisz to, co głosisz, wykonywać, bo inaczej jesteś tylko aktorem, a każdy z nas chciałby być naturalny.
Czy miłosierdzie jest to dialog Boga z człowiekiem?
Tak jak siedzi chłopak z dziewczyną na ławeczce i są zakochani. I oni siedzą i patrzą, nic nie mówią, ale prowadzą rozmowę. Również i miłosierdzie to też jest właśnie taki dialog dwóch zakochanych ludzi, którzy nie potrzebują dużo słów, ale rozumieją się.
Kalendarium na najbliższy tydzień. Kościół katolicki. 16 kwietnia, w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, Kościół obchodzi święto Miłosierdzia Bożego, nazywane też Niedzielą Miłosierdzia. Święto zostało ustanowione przez papieża Jana Pawła II w jubileuszowym 2000 roku, w dniu kanonizacji świętej siostry Faustyny Kowalskiej. 21 kwietnia wspomnienie świętego Anselma, biskupa i doktora Kościoła z przełomu XI i XII wieku. Kościół prawosławny. 16 kwietnia wierni Kościoła prawosławnego obchodzą najważniejsze i najbardziej uroczyste święto w całym roku liturgicznym. Święto Zmartwychwstania Chrystusa, Paschę. 19 kwietnia początek Tygodnia Paschalnego. W tym czasie w Kościele prawosławnym odbywają się uroczyste nabożeństwa z procesjami. W świątyniach przez cały okres otwarte są wrota królewskie, symbol połączenia nieba z ziemią. Kościół grecko-katolicki. 15 kwietnia w Wielką Sobotę w Kościele grecko-katolickim adorowane są płaszczenice, caluny z wizerunkiem Jezusa złożonego do grobu. Kaplani zmieniają ornaty z czerwonych na białe, które symbolizują odrodzenie. Wierni święcą w tym dniu pokarmy. 16 kwietnia wierni Kościoła obchodzą Niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, Paschę Chrystusową. O północy rozpoczyna się jutrznia paschalna z uroczystymi procesjami i z ikoną Zmartwychwstania. Święci się chleb pszeniczny, na którym widnieje wizerunek Chrystusa Zmartwychwstałego. Poświęcony chleb podawany jest później wiernym.
Już za chwilę komentarz do Ewangelii, który wygłosi ksiądz Daniel Narkun.
Drodzy bracia i siostry, zgromadziliśmy się tutaj w niedzielę Miłosierdzia Bożego, by wspólnie kontemplować wielką miłość i łaskę, jaką Bóg okazał nam poprzez zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Po zmartwychwstaniu Jezus ukazuje się swoim uczniom i dzieli się z nimi swoim duchem. Uczniowie widzą Jezusa i wierzą w Niego, ale Tomasz potrzebuje więcej dowodów, aby uwierzyć. Podobnie jak Tomasz potrzebował dodatkowych dowodów, aby uwierzyć w zmartwychwstanie Jezusa, tak i my czasami potrzebujemy innych ludzi, aby nam pomogli w zrozumieniu naszej wiary. Czasami potrzebujemy rozmowy z innymi ludźmi, aby poszerzyć nasze spojrzenie na dany temat i poznać różne podejścia do wiary. Warto też zwrócić uwagę na to, że kiedy Jezus ukazał się swoim uczniom, dał im dar Ducha Świętego. Podobnie, kiedy dzielimy się swoimi myślami, doświadczeniami z innymi ludźmi, możemy zyskać nowe perspektywy i inspiracje. Kiedy rozmawiamy o naszej wierze z innymi ludźmi, możemy doświadczyć duchowego wzrostu i otrzymać dar Ducha Świętego, który pomoże nam w naszym dalszym rozwoju. Warto też pamiętać, że rozmowa o wierze z innymi ludźmi może być trudna, tak jak Tomasz miał wątpliwości, potrzebował dodatkowych dowodów. Wreszcie, kiedy rozmawiamy o wierze z innymi ludźmi, możemy poczuć się bliżej nich i zrozumieć ich lepiej. Niech Boże miłosierdzie, którego doświadczyliśmy w Ewangelii, będzie inspiracją do rozmawiania o wierze z ludźmi. Wspólnie możemy odkrywać i pogłębiać naszą wiarę, odzwierciedlając w każdym działaniu łaskę i pokój, jakie płyną z serca zmartwychwstałego Chrystusa.